Life is harder than I like to think, but it's easy when you're by my side. No point in calling, you just have to see the fundamentals of our love tonight. 'Cause I've been looking at a photograph of you, and I've been thinking about all the ways you move. This isolation got me feeling like a move, my love.
Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj coś, o co niektórzy z Was mnie prosili, czyli Clean with Me, posprzątaj ze mną. I dzisiaj mamy piątek i zazwyczaj w ten dzień sprzątamy, aby wszystko było świeże, pachnące, ładne na weekend, żebyśmy mogli odpoczywać i nie zajmować się rzeczami domowymi. Dajcie znać, jak to jest w ogóle u Was, kiedy Wy sprzątacie, jak się dzielicie, bo my z Marcinem zazwyczaj mamy podział obowiązków. Marcin sprząta dół, ja sprzątam górę, ale z racji tego, że nagrywam dzisiaj film, to stwierdziłam, że ja posprzątam cały dom. Mam nadzieję, że mi się to uda, a Marcin musi ogarnąć kilka rzeczy na dworze, więc ten tydzień będzie troszeczkę inny niż zazwyczaj. I jeśli chodzi o mnie, to ja sprzątam wedle zasady od ogółu do szczegółu, czyli najpierw ogarniam to, co leży na wierzchu, odkładam to na miejsce, składam pranie, wiecie, żeby takie rzeczy mi tutaj nie stały, a potem zajmuję się już pokój po pokoju i sprzątam tak dokładniej. Zobaczycie, co mam na myśli. Jeśli macie do polecenia jakieś fajne produkty do sprzątania, produkty chemiczne, to dajcie mi znać w komentarzach. Będę bardzo wdzięczna i mam nadzieję, że ten film Wam w jakikolwiek sposób pomoże, może Was zmotywuje do sprzątania, może dzięki niemu też wstaniecie i ogarniecie swoją przestrzeń. Dajcie znać, jak to jest u Was, a ja już zabieram się do sprzątania. Zapraszam na film. Piątkowe sprzątanie rozpoczynam od załadowania pralki pościelą i prześcieradłem. Nalewam swojego ulubionego płynu do płukania Comfort, który polecam Wam bardzo serdecznie, przepięknie pachnie. Nasypuję proszek, włączam pranie i tak zazwyczaj rozpoczynam swoje sprzątanie, bo chcę, aby sypialnia w tym czasie się wywietrzyła, chcę również założyć nową pościel i wiem, że już pierwszy ważny krok za mną i coś z listy mogę odhaczyć, a to również motywuje mnie bardzo do dalszej pracy. A tak oto wygląda w tym momencie nasz salon, jadalnia i kuchnia. Musicie przyznać, że nie jest za ciekawie, ale po to jest ten film, po to jest Clean with Me, po to jest cotygodniowe sprzątanie, aby się z tym bałaganem uporać.
You when I wake up, I feel Not beside you. My whole life been searching just to find you.
Na początku sprzątam to, co mogę odłożyć, czyli składam pranie, wyjmuję wszystko ze zmywarki oraz ładuję zmywarkę i tę zmywarkę wstawiam, więc już troszeczkę pracy za mną. Widzicie, jak zrobiło się tutaj już pusto? Teraz przecieram wszystkie podkładki i je chowam, bo nie są mi w tym momencie potrzebne. I czyszczę tak z grubsza blaty po śniadaniu. Podczas takiego cotygodniowego sprzątania zawsze staram się zrobić coś dodatkowego i dzisiaj padło na moją szafkę z chemią. Wyglądało to bardzo źle, było tych rzeczy za dużo, wszystko było wrzucane bez żadnego ładu i składu, także tę szafkę opróżniłam, wyczyściłam i ułożyłam wszystko jeszcze raz i zobaczcie, wygląda o wiele lepiej. Oczywiście też znalazłam chwilkę, aby podlać wszystkie swoje roślinki. Teraz przyszła pora, aby zabrać się za grubsze sprzątanie i rozpoczynam od mycia płyty tym płynem z W Pro i powiem Wam, że całkiem nieźle się sprawdza. Płyta przepięknie wygląda, jak widzicie nie ma żadnych smug. Tak wygląda nasz ociekacz do naczyń po tygodniowym używaniu. No nie jest za kolorowo, ale za chwilę go wyszoruję. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że ten plastik niestety zaczął się przebarwiać i gdzieniegdzie robi się żółty, więc jeśli macie jakiś pomysł, jakbym mogła to doczyścić, to dajcie znać w komentarzu. Przy okazji również myję dozownik do płynu do naczyń oraz szoruję cały zlew i kran. Teraz pora wyczyścić całą wnękę pod szafkami, czyli wyciągam wszystko, między innymi skrzyneczkę z różnymi buteleczkami, czyszczę również czajnik, britę i maszynę do kawy, a później blat i płytki. Jeśli chodzi o środki czystości, jakie używam, to są te z Method. Mam nadzieję, że widać, jak bardzo palcują się fronty naszych szafek i tutaj z pomocą przychodzą mi ściereczki z mikrofibry oraz płyn antybakteryjny i płyn z Joop do czyszczenia szyb. I muszę Wam powiedzieć, że przy tych frontach na wysoki połysk on idealnie wszystko czyści, znaczy te dwa płyny.
Ponieważ pierwszy to jest antybakteryjny, żeby wszystko było czyste i pachnące bez żadnych bakterii, plus ten płyn do szyb jest świetny, dlatego że nie zostawia żadnych smug i te wszystkie fronty przepięknie się błyszczą. Są to dość problematyczne fronty szafek, ale muszę Wam powiedzieć, że w kolorze szarym nie widać tego aż tak bardzo i nie rzuca się to w oczy, więc summa summarum polecam Wam takie rozwiązanie, my jesteśmy z tego zadowoleni i nawet nie jest aż tak źle. Myślałam, że będzie gorzej i że maty lepiej by się u nas sprawdziły. W międzyczasie pranie się skończyło. Przy sprzątaniu kuchni nigdy nie zapominam o dokładnym wyczyszczeniu kosza na śmieci, bo to właśnie tutaj zbiera się multum bakterii. Już nieraz Wam mówiłam, że bardzo się cieszę, że mamy tę metalową półkę u nas w kuchni i naprawdę jest ona mega przydatna. Kupiliśmy ją w IKEA za jedyne dziewięć funtów, a bardzo wpasowała nam się w klimat domu. I teraz służy nam właśnie do tego, abyśmy mogli sobie postawić na nią jakieś zioła, owoce, nie musimy tego kłaść na wyspie i dzięki niej zaoszczędzamy bardzo dużo miejsca, plus według mnie bardzo ładnie wygląda. Czyszczę również naszą zapasową lodówkę, zdejmuję z niej wszystkie magnesy, odkurzam front i zakładam, układam je ponownie tak, jak mi się podoba. Niestety parapet w kuchni troszeczkę ucierpiał, dlatego też od razu go przy okazji naszego całego sprzątania zamaluję. Raczej Marcin to zrobi. Ja na początku odkurzam cały parapet, czyszczę go i Marcin pomaluje białą farbą. Przy sprzątaniu nie zapomnijmy spojrzeć w górę i pamiętajmy o tym, aby przetrzeć wszystkie lampy, karnisze, żyrandole. Kuchnia prawie skończona, pozostało przetrzeć całą wyspę i ogarnąć blat. Odkurzam również krzesła i cały stół wraz z nogami.
Wymieniam kwiatkom wodę i muszę przyznać, że dzięki temu stoją one o wiele dłużej. Odkurzam również kredens, który uważam, że wpasował się w to wnętrze idealnie. Teraz płynnie przechodzę do sprzątania salonu. Odsuwam wszystkie roślinki, czyszczę bestę. Uwielbiam ten mebel, naprawdę wygląda bardzo fajnie i polecam Wam serdecznie, jeśli szukacie stolika pod telewizor, oraz odkurzam nasz dywan. Czyszczę również parapet, grzejnik oraz listwy przypodłogowe, które uwielbiają zbierać kurz. Jeśli chodzi o książki, to ja ich co tydzień nie wyjmuję z regału i nie sprzątam tak dokładnie. Przecieram fronty, a co jakiś czas robię takie głębsze porządki. Sprayem antybakteryjnym z Method przecieram wszystkie klamki oraz włączniki do światła, a potem czyszczę wszystkie drzwi. Sprayem do skór czyszczę podłokietniki kanapy. Pronto przecieram nasz kawowy stolik. Zamiatanie to już czysta przyjemność, zawsze robię to przed mopowaniem, aby pozbyć się wszystkich paprochów, takich większych z podłogi. Przed myciem podłogi jeszcze spryskuję swoje roślinki wodą, bo i tak za chwilę ta podłoga będzie mokra, więc nic takiego się nie stanie. Do mopowania używam płynu marki Pledge, który przepięknie pachnie i do tego bardzo ładnie nabłyszcza całe panele.
Połowa domu za nami, teraz przyszła pora na górę i rozpoczynam swoje sprzątanie od ogarnięcia sypialni. Wcześniej zmieniłam już pościel, teraz czyszczę parapet, kaloryfer, listwy przypodłogowe, wszystkie obrazki, zdjęcia, komodę i niestety mamy w tym pomieszczeniu rowerek, bo nie mamy miejsca na niego w tym domu, a sypialnia też nie jest jeszcze skończona. W międzyczasie umyłam pod prysznicem moją łazienkową roślinkę, czyli bluszcz, i pozwalam mu swobodnie wyschnąć. Jeśli chodzi o sprzątanie garderoby, to nie ma tutaj za dużej filozofii, po prostu sprzątam to, co widać, czyli myję lustra, sprzątam aleksy, odkurzam wszystkie pudełka, odkurzam dywan i czyszczę drzwi od szafy. Prosto, szybko i przyjemnie, dzięki temu, że nie mam za dużo rzeczy na wierzchu, wszystko jest pochowane, więc naprawdę sprzątanie to sama przyjemność. W ostatnim filmie Clean with Me za bardzo nie pokazałam Wam, jak sprzątam łazienkę, dlatego dzisiaj to nadrobię i między innymi też pokażę Wam rzeczy, które używam, czyli płyn z metod do łazienki, płyn do czyszczenia luster oraz muszą, to jest mój must have, muszą być gąbki i oczywiście rękawiczki, żeby chronić nasze dłonie i szczoteczka. Ogromnym plusem naszej łazienki jest to, że praktycznie wszystkie kosmetyki są pochowane i polecam Wam takie rozwiązanie. Ja do tego dążyłam, aby mieć jak najwięcej półek w łazience i na szczęście się udało. I to rozwiązanie skraca bardzo czas, jaki muszę poświęcić na sprzątanie tego pomieszczenia. Jak widzicie, wyczyściłam tą dolną półkę, a to tylko dlatego, że była delikatnie zachlapana, bo codziennie jednak używa się pasty do zębów czy płynu do płukania ust, ale nie muszę tego robić co tydzień. Potem dokładnie szoruję umywalkę i baterię gąbką oraz szczoteczką i wszystko naprawdę pięknie schodzi. Wycieram do sucha, jest pięknie, błyszczy i naprawdę cieszy oko. Jeśli chodzi o wannę, prysznic i płytki, to wszystko spryskuję płynem do mycia łazienki i potem szoruję dokładnie tą samą gąbką. Naprawdę wszystko schodzi, jest czyste, piękne. Następnie spłukuję wszystko wodą, całą tą pianę i wycieram ponownie do sucha.
Szyba na początku sprawiała mi sporo problemów i była kłopotliwa, jeśli chodzi o czyszczenie, ale w końcu znalazłam swoje rozwiązanie i tutaj używam płynu do czyszczenia szkła. Potem wszystko wycieram gąbką i tak dokładnie szoruję i na końcu poleruję szmatką i naprawdę później efekt jest genialny, można się w tej szybie przejrzeć i wygląda pięknie. Zostało mi do posprzątania ostatnie pomieszczenie, najmniejsze, biuro i ono jest najbardziej zagracone, niestety, ale nie da się w nim żyć inaczej. I na początku, podobnie jak w garderobie, wszystko zdejmuję, czyszczę i układam z powrotem. Przy tym używam ściereczki i pronto i oczywiście odkurzam również dywan. Dobrze, kochani, dom wysprzątany, czyściutki, pachnący, błyszczący, więc najwyższa pora, aby zakończyć kolejny odcinek serii Clean with Me, posprzątaj ze mną. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak było, to koniecznie zostawcie kciuka w górę, bo to będzie informacja dla mnie, że lubicie tego typu filmy i chcecie ich więcej na moim kanale i ja też poczuję się bardziej zmotywowana, aby coś takiego dla Was nagrać, bo nie ukrywam, że zajmuje to bardzo dużo czasu. Dajcie znać, jak to jest w Waszych domach, jeśli chodzi o sprzątanie, kto sprząta, czego używacie do sprzątania, czy może polecacie jakieś szczególne środki czystości oraz jeśli macie jakieś porady odnośnie sprzątania, to również będą mile widziane w komentarzach. Oczywiście ja na każdy komentarz również odpisuję, więc jeśli macie jakieś pytanie, to pytajcie. Ja już z tego miejsca się z Wami żegnam. Dziękuję serdecznie za oglądanie, było mi bardzo miło. Cieszę się, że kolejny tego typu film stworzyłam. I co? Do zobaczenia w moich kolejnych filmach już niedługo na kanale. Do zobaczenia. Pa!